Medytacja, inspiracja. Przebudzenie do tego, kim jestem. Kosmiczne ziarno, kosmiczne dziecko. Star Seed. Zamknij oczy i złóż dłonie na sercu. Oddychaj głęboko i powoli. Wchłaniaj siłę życia, która płynie poprzez Twoje ciało z Twojego serca. Oddychaj powoli i spokojnie. Wdech, pauza i powoli wydech. I na wydechu rozluźniaj ciało. I jeszcze raz. Wdech, pauza i powoli wydech i rozluźniaj ciało. Powtórz taki oddech, taki rytm jeszcze kilka razy we własnym tempie. Odczuwaj rytm i bicie własnego serca. Odczuwaj połączenie z rytmem i oddechem wszechświata. Połącz się z głębokim, wewnętrznym sensem Twojej istoty. Intencja, by to się stało, dokona takiego połączenia. Wyciszenie umysłu i spokojny oddech jest kluczem do odkrywania Twojej prawdziwej tożsamości. Jesteś istotą, świadomością kosmiczną. Jesteś Star Seed. Jesteś świadomością, która przybyła na tę planetę z wyjątkową misją. Twoja dusza ma korzenie sięgające gwiazd.
A teraz jesteś tutaj, na Ziemi, by doświadczać ludzkiego życia i przynieść światło, miłość, zrozumienie, przebaczenie i pozytywne przeobrażenie tej rzeczywistości. Poczuj, jak energia wszechświata płynie poprzez ciebie, oświecając każdą komórkę twojego ciała. Poczuj jedność twojego ciała, twojej świadomości kosmicznej, twojej duszy i ciała wszechświata jako jedno, jako jedną świadomość i ciało. Jesteś częścią kosmicznego tańca, harmonii wszechświata. Jesteś wypełniona, wypełniony nieskończoną mocą, pięknem, kreatywnością i świadomością, kim jesteś naprawdę i po co tu jesteś. W tym momencie pozwól sobie na pełne przebudzenie do tej świadomości, że jesteś kosmicznym dzieckiem, kosmicznym ziarnem, że jesteś star seed. Otwórz swoje serce na swoje prawdziwe ja, na esencję Twojej istoty. Miej świadomość, że jesteś niezwykła, niezwykły, pełna i pełen mocy i światła. Twoja misja, Twoja obecność tu na Ziemi jest ważna, a każdy krok, który podejmujesz, ma znaczenie w ewolucji ludzi i świata wokół ciebie.
Sama twoja obecność ze świadomością, kim jesteś, dokonuje pozytywnej przemiany. Przebudzenie do tego, kim jesteś, to proces ciągły i piękny. Poddaj się temu procesowi z ufnością i otwartością. Pozwól sobie na eksplorację swojej prawdziwej natury, otwierając się na wewnętrzne przewodnictwo i intuicję. Twoja wewnętrzna księga teraz się przed tobą otwiera. Twoja wewnętrzna prawda. Jesteś star seed, promień światła, ziarno kosmiczne, wcielona, wcielony w ludzką formę. Twoje istnienie jest darem dla tego świata, a Twój wpływ sięga daleko poza to, co możesz sobie wyobrazić i pojąć ludzkim umysłem. Oddychaj spokojnie i głęboko. Pozwól sobie na podróżowanie poprzez kosmiczne przestrzenie. Tam jest Twój dom. Tam jest Twoje źródło. Pomiędzy gwiazdami i konstelacjami, pomiędzy galaktykami i kosmosami. Kosmiczny dom jest Twoim domem. Wiem, że Twój umysł nie może w to uwierzyć, ale Ty nie jesteś umysłem ani tym ciałem. Ty wybrałaś, wybrałeś ten umysł i to ciało, żeby wcielić w nie kosmiczne światło Twojej świadomości.
Jesteś kosmiczną istotą, świadomością kosmicznego współistnienia. Nie dzielisz, nie oceniasz, nie zazdrościsz, nie boisz się i nie walczysz. Obserwujesz, jesteś. Obdarzasz światłem, rozumiesz, przebaczasz, wiesz i cierpliwie pomagasz wzrastać. Poczuj swoje serce. Wsłuchaj się w swoje serce. Ono wie najlepiej, kim jesteś. Oddychaj razem z rytmem wszechświata. Poczuj się jednym z tym. A teraz powoli wracaj całą swoją świadomością na plan ziemski. Zacznij znowu odczuwać siebie w tym ciele, w tym pokoju, w tym pomieszczeniu, w tym miejscu. Słyszysz dźwięki otaczającej ciebie rzeczywistości? Czujesz podłogę, ziemię pod stopami. Czujesz swoje ciało. Powoli otwieraj oczy. Rozejrzyj się dookoła, gdzie jesteś, ale zachowaj w sobie to wewnętrzne światło kosmicznego dziecka, twojej świadomości, że jesteś star seed. Pamiętaj o swojej kosmicznej naturze i misji, jaką masz tu na Ziemi. Bądź po prostu obecna, obecny tu i teraz, z całą tą świadomością, w każdym momencie twojego życia.
Świadoma, świadomy swojej mądrości, piękna, mocy, niezwykłości i zdolności do przeobrażania ludzi i tej rzeczywistości samą swoją świadomą obecnością. Jesteś Star Seed, kosmiczna świadomość i światło w ludzkiej postaci. Jesteś.